Rozdział pierwszy. Gra w szachy. W urokliwym parku Świerkowy Zakątek, gdzie promienie słońca delikatnie przenikały przez gęste korony drzew, detektyw Mądraliński ruszył na spacer. Jego kroki były pewne, a spojrzenie czujne, gotowe na każde wyzwanie, które mogło się pojawić na jego drodze. Kiedy zbliżał się do swojego ulubionego miejsca, przy parkowej ławce, zauważył swoich starych znajomych. Grupę starszych panów, którzy regularnie spotykali się tu, by rozegrać partię szachów. Miło cię widzieć, Mądraliński, przywitał go jeden z graczy z uśmiechem, podnosząc się z ławki. Również miło mi was znowu widzieć, odpowiedział detektyw, również uśmiechając się. Szachy to moja ulubiona gra. Nie tylko relaksuje, ale też uczy logicznego myślenia, co przydaje się w mojej pracy detektywa. Zgadzam się z tobą, przyznał inny gracz, przesuwając swój pion na szachownicy. Twoje umiejętności w rozwiązywaniu zagadek są imponujące, Mądraliński. Ostatnio sam miałem problem z odnalezieniem kluczyków do domu, ale po twojej radzie odnalazłem je w mgnieniu oka. Detektyw uśmiechnął się z wdzięcznością. Cieszę się, że mogłem pomóc, odpowiedział. Ale teraz, jeśli pozwolicie, dołączę do waszej partii. Mam nadzieję, że nie jestem zbyt późno. Oczywiście dołącz do nas, zaproponował trzeci gracz, przesuwając królową na planszy. Nie ma takiej rzeczy jak za późno na grę w szachy. Detektyw Mądraliński z radością zasiadł przy szachownicy, gotowy na kolejną emocjonującą grę w otoczeniu swoich wiernych przyjaciół i strategicznych posunięć na planszy. Rozdział drugi. Zaginiony Kropek. Detektyw Mądraliński, skupiony nad planszą szachową w towarzystwie swoich przyjaciół, nagle dostrzega przebiegającą obok nich małą, zapłakaną dziewczynkę. Zaniepokojony odstawia figurę i podchodzi do niej. Co się stało, młoda damo? Pyta z troską, kiedy dziewczynka zbliża się do niego. Dziewczynka z trudem powstrzymując łzy odpowiada: Mój piesek uciekł, panie detektywie. Mądraliński kiwa głową z zrozumieniem. Jak masz na imię? Pyta delikatnie. Dziewczynka odwraca wzrok na chwilę, a potem z ułomnym uśmiechem odpowiada: Ola. Ola, powtarza detektyw, a twój piesek to Kropek, tak? Ola wzrusza ramionami, przytakując. Tak, Kropek. Proszę, panie detektywie, czy może pan mi pomóc go znaleźć? Oczywiście, Olu, odpowiada Mądraliński stanowczo, ale musisz mi powiedzieć więcej o Kropku. Każdy szczegół może być ważny. Dzieci, o co detektyw powinien zapytać Olę?
Wyciągając swój notes, detektyw zaczyna zadawać kolejne pytania. Jak wyglądał Kropek? Jaki był jego kolor? Czy był duży? Ola zamyśla się na chwilę, próbując przypomnieć sobie każdy detal. Kropek był mały, koloru brązowego z opadającymi uszami. Odpowiada niepewnie. Detektyw Mądraliński notuje każdą informację starannie, a potem, kiedy ma już wszystkie podstawowe informacje, wstaje z miejsca gotów do działania. Dziękuję, Olu. Teraz czas na działanie, mówi, oferując dziewczynce swoją dłoń. Wspólnie odnajdziemy Kropka. Ola chwyciła dłoń detektywa z wdzięcznością, czując się, jakby wreszcie miała wsparcie w odnalezieniu swojego ukochanego psa. Razem wyruszają w poszukiwania, gotowi na każdą przygodę, która czeka na nich w parku. Rozdział 3. Śledztwo w parku. Detektyw Mądraliński, szybko biegnąc przez park wraz z Ola, natrafia na grupkę dzieci bawiących się na trawie. Zatrzymują się przed nimi, a detektyw informuje ich o zaginionym psie. Kropek się zagubił, piesek Oli wyjaśnia z powagą. Dzieci. Czy detektyw powinien poprosić o pomoc dzieci w szukaniu Kropka? Dzieci z ożywieniem w oczach kiwają głowami, zgadzając się na pomoc. Detektyw Mądraliński uśmiecha się wdzięcznie, ciesząc się z gotowości dzieci do zaangażowania. Ola, czy możesz opowiedzieć dzieciom, jak wyglądał Kropek? Pyta detektyw, zwracając się do dziewczynki. Ola z determinacją w oczach opisuje dokładnie, jak wyglądał jej ukochany pies, jego kolor, wielkość, kształt uszu i inne charakterystyczne cechy. Detektyw wraz z Olą i dziećmi ruszyli szybkim krokiem dalej szukać zaginionego psa. Gdy dotarli do pięknej fontanny, dostrzegli Kropka, który pił z niej wodę. Ola, widząc to, ucieszyła się i ruszyła w jego stronę. Pogłaskała go i wyciągnęła smycz, aby zapiąć swojego pieska. Jednak w tym samym momencie zza krzaków wyskoczył o wiele większy pies, głośno szczekając. Wtedy Kropek, widząc to i słysząc, natychmiast zaczął uciekać. Ola zaczęła krzyczeć i go wołać. Niestety jej Kropek był już daleko. Rozdział 4. Biegniemy za Kropkiem. Ola biegła dalej za Kropkiem. Detektyw Mądraliński podążał za nią, a dzieci próbowały ich dogonić. Po chwili zgubili Kropka z oczu, a przed nimi były dwie drogi. Ola zrobiła się smutna i zapytała detektywa, który był mistrzem trudnych sytuacji. Co teraz, detektywie? Dzieci, co powinni zrobić nasi bohaterowie? Może powinni się rozdzielić, aby znaleźć Kropka?
Detektyw Mądraliński odpowiada: powinniśmy się rozdzielić. Dzieci, biegnijcie z Olą w lewo, ja pobiegnę w prawo. Dzieci posłusznie ruszyły zgodnie z podpowiedzią detektywa. Przemierzając alejki parku, detektyw nagle natrafił na obrożę leżącą pomiędzy kwiatami. Podszedł, aby się jej przyjrzeć. Okazało się, że to była obroża, którą wcześniej widział na Kropku. Detektyw pomyślał, że Kropek musiał tędy uciekać i postanowił zejść ze ścieżki. Podążając śladami małych drobnych łapek między kwiatami, dotarł do trawnika, na którym ślady zniknęły. Detektyw podrapał się po głowie i zaczął się rozglądać i myśleć, w którą stronę mógłby się udać Kropek. Rozdział 5. Szczekanie w oddali. Po chwili namysłu detektyw postanowił zrobić kilka kroków w stronę większego drzewa. Nagle usłyszał głośne szczekanie. Postanowił pobiec w tym kierunku. Detektyw Mądraliński jak zwykle miał szczęście, bo wiatr wiał mu w plecy, dzięki czemu mógł biec jeszcze szybciej. W tym samym czasie Ola i dzieci biegali po parku w poszukiwaniu Kropka. Nagle Ola zauważyła starszą panią siedzącą na ławce. Postanowiła podejść do niej. Dzieci? Czy Ola powinna zapytać panią o Kropka? Dzień dobry, powiedziała zdyszana po biegu. Czy widziała może pani małego pieska? Zapytałą Ola. Starsza pani poprawiła okulary i przyjrzała się Oli z zaciekawieniem. Po chwili odpowiedziała: czy twój piesek jest brązowy i ma oklapnięte uszka? Ola radosna krzyknęła: tak! Widziała go pani? Starsza pani odpowiedziała: tak, pobiegał w kierunku wielkiego dębu, wskazując ręką kierunek dziewczynce. Ola odpowiedziała z uśmiechem: dziękuję bardzo. I biegiem ruszyła we wskazanym przez starszą panią kierunku. Rozdział 6. Spotkanie pod wielkim dębem. Detektyw Mądraliński zauważył, że duży pies strasznie szczeka i wkłada mordę w małą dziuplę w drzewie. Wiedział, że nie może dotykać obcego psa, dlatego chwycił patyk, który leżał obok i rzucił go w bezpieczną stronę. Aport! Zawołał Mądraliński, a pies ruszył za patykiem. Gdy detektyw schylił się, aby sprawdzić, na co pies szczekał, okazało się, że w dziupli schował się zaginiony piesek Oli, Kropek. W tym samym momencie do drzewa dobiegła Ola. Widział pan gdzieś Kropka? Zapytała detektywa. Tak, Olu, twój piesek jest tutaj bezpieczny. Zawołaj go, aby przyszedł do ciebie. Ola z ogromnym szczęściem nachyliła się i wyciągnęła Kropka. Bardzo dziękuję panu za pomoc, powiedziała niesamowicie szczęśliwa Ola. Kropek zaczął się wiercić, a Ola podeszła do detektywa. Kropek też chce panu podziękować, dodała. Detektyw wziął psa na ręce, a Kropek przytulił się do niego.